Czwarty bieg Żuławski w gminie Pruszcz Gdański jak co roku przyciągnął na start wielu miłośników biegania. Do Lędowa przyjechali zarówno biegacze zaczynający swoją przygodę z bieganiem, jak i ci bardziej zaprawieni w bojach.
Pokazujemy, że nie tylko budujemy obiekty sportowe i urządzamy, ale przede wszystkim uprawiamy ten sport. I to sport taki masowy. Zapraszamy do różnych form dyscyplin sportowych, bo zależy nam na tym, żeby jak najwięcej mieszkańców naszej gminy wyszło z domów, przy okazji poznało inne rejony gminy, bo strasznie się cieszę, jestem dumna z tej frekwencji. Biegniemy od skrzatów do osób dorosłych i mam nadzieję, że ta grupa będzie się co roku poszerzała i zwiększała.
Najmłodsi zawodnicy rywalizowali w biegu skrzatów, starsi zaś uczestniczyli w biegu głównym na dystansie 5,5 km. Każdy z uczestników otrzymał pamiątkowy medal. Najszybsi tego dnia zostali uhonorowani dodatkowo pucharem i nagrodą pieniężną.
Trasa była dosyć płaska, prosta, tylko w nawrocie po 3 kilometrach było trochę pod wiatr, no i już trochę było problemów niestety na trasie. Ja typowo amatorsko biegam od 2 lat, a zaczęło się, że chciałem zgubić swoją wagę, która wcześniej wynosiła 127 kg, teraz wynosi 92 i tak naprawdę widząc, jakie osiągam sukcesy do przodu, znalazłem sobie trenera, który teraz mnie prowadzi, no i jak widać są tego efekty.
Trasa bardzo fajna, bardzo szybka, bardzo płaska, spokojnie do pokonania, dystans 5,5 km, nawet dla amatorów. Ja się za takiego uważam. W życiu takiej odległości nie przebiegłem jeszcze, udało się, nawet jest chyba nawet dobry czas, także zachęcam do aktywności, wystarczy tylko wyjąć stare buty, jakieś adidasy z szafy, ubrać i zacząć biegać. I to jest w zasadzie sedno wszystkiego.
Bieg Żuławski, organizowany przez Ośrodek Kultury Sportu i Bibliotekę Publiczną Gminy Pruszcz Gdański, to nie jedyna impreza sportowa, jaką włodarze gminy przygotowali dla mieszkańców.
Jest to już czwarty kolejny wojewódzki bieg żuławski brzegiem Motławy. Witaliśmy około 200 młodych zawodników w biegu skrzatów i w biegu młodzieżowym. Natomiast w biegu głównym było to około 200 osób. Najstarszy zawodnik miał 80 lat. Najmłodszy bieg z rodzicem w wózku. Był to trzyletni chłopak. Oczywiście impreza nie odbyłaby się bez pomocy sołectw Lędowa, Wiślina i Bystra. Nad bezpieczeństwem Czuwała Straż Gminna Gminy Pruszcz Gdański oraz Ochotnicza Straż Pożarna Wiślina. Dodatkowo już niedługo będziemy organizować Dzień Dziecka oraz Żuławski Tulipan, na który serdecznie zapraszamy. Serdecznie zapraszamy wszystkich na kolejne biegi, które odbędą się na jesień Straszyn Juszkowo.
Sezon letni trwa w najlepsze, dlatego zapraszamy wszystkich do ruchu na świeżym powietrzu, bo imprez w gminie Pruszcz Gdański na pewno nie zabraknie. Polecamy również zobaczyć Nowa hala sportowa w Wiślinie oraz czwarty wojewódzki bieg Doliną Raduni. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.